Po krótkiej przerwie dalej jestem na etapie napełniania olejem amortyzatorów, a że ponieważ to jest tylko film instruktażowy, to tam trochę powietrza w nich może być. O, ciągle się napełnia, piana wychodzi, dobrze jest. Odstawiam go do stojaka, zajrzę do drugiego, dalej spieniony, nic nie szkodzi. Im gęstszy olej, tym dłuższe oczekiwanie na to, aż się olej w środku uspokoi. Są takie dostępne na rynku pompki podciśnieniowe, ale to tam bajer. Teraz tak, na górę amortyzatora zakłada się taką, taki biały kapturek. Następnie można według instrukcji włożyć takie pianki tutaj do środka, do tego kapturka oraz taką piankę małą do, jako wypełnienie o tego miejsca w plastikowym kapturku. Ale jeżeli się włoży te dwie pianki, to po prostu amortyzator no, będzie działał w bardzo dziwny sposób. Po prostu będzie bardzo twardy, czyli będzie bardzo ciężko go wepchać, a, a bardzo łatwo będzie go wypchać, co jest też złym rozwiązaniem, więc te białe gąbki no, można traktować jako ozdobę i ich w ogóle nie używamy. Teraz tak. E, no, chwila przerwy. Po krótkiej przerwie chciałbym pokazać amortyzator z firmy Hot Bodies, a dokładnie z modelu Cyklon. Tylko go muszę rozebrać. To jest tylko w celach testowych, tak. O. Proszę zobaczyć. Amortyzator był napełniony jakiś czas temu i to jest tak, on jest, to jest jego cała długość, nie? W modelu bardzo ważna jest długość amortyzatora. Najprościej jest mierzyć suwmiarką od tego miejsca do tego. Suwmiarka. Proszę bardzo. Tego wkładamy. Ważne jest, żeby długość była identyczna. W tym wypadku jest sześćdziesiąt i pół. Ja wiem ze swojego doświadczenia, że w moim modelu ta odległość powinna być sześćdziesiąt jeden milimetrów. Ale że jest to amortyzator z innej konstrukcji, to tylko w celach pokazowych. I teraz tak, o. Wciskam i wraca. Wciskam i wraca. To jest właśnie rebound, czyli tak zwane odbicie.
Są, jakby to powiedzieć, dwie metody minimalizacji tego zjawiska. Czyli przy, na, przy zakręcaniu kapturka można ten amortyzator trochę wcisnąć, każdy powiedzmy tyle samo, i odpowiednio tu poluzować, docisnąć, trochę oleju wypłynie i wtedy ten rebound mniej więcej zostaje na takim poziomie. Czyli troszeczkę tylko wychodzi, ale lepiej by było, gdyby w ogóle nie wychodził. Czyli będzie potrzebna pewna modyfikacja, ponieważ nie ma w tej gumce włożonego tej niebieskiej pianki, nie ma włożonej, nie ma włożonej pianki w tym plastikowym kapturku, to trzeba sobie coś wymyślić. I rozwiązaniem jest zrobienie po prostu małym wiertełkiem jednomilimetrowym otworu pod kątem, coś w rodzaju odpowietrznika. Wiercimy, wiercimy, wiercimy. O, tu to. Coś nie wiercimy. Jest. Po prostu tylko wyłącznie chwytak, wiercimy dalej. Proszę bardzo, jest zrobiony mały otworek wentylacyjny. O, tu jest dziurka, tu wiertło wychodzi. O, widać. I teraz tak. Znowu chwilka przerwy i pokażę, jak to wszystko ładnie, pięknie poskładać.